聽講個樹林鬼㗎。
Mówią, że ten las jest nawiedzony.
夏探長，上 頭要我盡速 通知你，盡快完成黃 霞冇都得喎。
Inspektorze H. przekazuję panu polecenie szefa, by jak najszybciej rozwiązać sprawę Patryka Wonga.
我對上一任心臟病發嗰位 探長曾經 講過，要 我 認罪嘅唯一 方法就係你哋要揾到證據。
Poprzedniemu śledczemu, który zmarł na zawał, powiedziałem, że do przyznania się do winy zmuszą mnie tylko mocne dowody.
過於沉迷喺神秘 森 林係好危險㗎。
Nie ryzykuj życia, by rozwiązać tajemnicę lasu.
10個有9個人啊，都信樹 林有鬼多過 信 你 講嘅嘢啦。
Około 90% ludzi uważa ten las za nawiedzony.
我唔怪之呢個年代仲有人 相 信有鬼啦。
Nic dziwnego, w tym kraju ludzie wciąż wierzą w duchy.
田先生，我希望你 合作啲嘢。
Panie Tin, liczę na pańską pomoc.
個女仔死得咁冤枉。
Ona na to nie zasłużyła.
你話俾我知，佢係咪殺人兇手？
Powiedz mi, czy on jest mordercą.
森林嘅秘密 唔係一般 經驗同 埋科學可以理解到。
Tajemnica lasu jest niepojęta dla zmysłów i nauki. Las śmierci.